Cześć, siema, siemanko. W dzisiejszym odcinku chciałbym przedstawić Wam nowe nabytki, jakimi są cztery samiczki OSC z Słowacji. Mianowicie Odrej Kochan, samiczka od Odreja Kochana, od Mariana Zontaga, samiczka od Mariana Zontaga i samiczka od Odreja Kochana. <clears throat> Rodzice tej samiczki to jest czempionka albo wiceczempionka, nie chcę skłamać, z Wielunia <clears throat> z 2020 chyba trzeciego roku bodajże, jakoś tak. Nie jestem pewien. Z 2023 albo kurczę czwartego, już nie pamiętam. W każdym razie od Dawida Tomalika. Matka, ojciec to jest <clears throat> bodajże Odrej Kochan. Tutaj mamy samiczkę od Michała. Dalej, przechodząc do samiczki od Mariana, mamy tak, samiczkę wystawową, bodajże, jak dobrze pamiętam. I w ogóle to jest samiczka styczniowa, to są młode marcowe. Te trzy. Także przechodząc do samiczki, już pokazuję. <clears throat> Samiczka z jednej strony na czterech kropkach, a z drugiej na pięciu bodajże, jak dobrze pamiętam. O, na pięciu. Samiczka bardzo fajna, podoba mi się, aczkolwiek <clears throat> zobaczymy, jak to będzie, co to dobrać do tego. Jeszcze jest czas, bo do listopada, także na luzie. Mamy tego, co warczy tak wredne, wredne, bo ruje ma. <clears throat> Ale wracając, rodzice tej samiczki to jest Marian Zontag, Marian Zontag. Jak i matka, tak i ojciec. Przechodząc dalej, tutaj mamy samiczkę, co dostała 95 punktów na tegorocznej wystawie w Ludźmierzu. O. <clears throat> Te samiczka bodajże niewystawowa, jak dobrze pamiętam. Z jednej strony ma 3, 4 kropki, a z drugiej chyba dwie. Jakoś tak. W ogóle co chciałem powiedzieć, to to, że można zauważyć, fajne czoła mają. Jak jedna, tak i druga. Może z lekka nierówne, ale no ujdzie. Mogą być. Tam akurat lepsze trochę czoło. <clears throat> Ale co, fajne głowy jak na marcowe króliki. Nie są szczurowate z głowy. Łapka też niczego sobie. O. Dalej. I rodzice tej samiczki to jest Marian Zontag i Marian Zontag. <clears throat> Samiczka o numerach <clears throat> S34564. Tu druga samiczka niespokrewniona to jest S34 145, K135 bodajże jakoś tak. <clears throat> I tu mamy ostatnią w sumie samiczkę. Wręcz można by rzec, że 3 tygodnie, 8 nabytków. Także <clears throat> o. Samiczka może i nie na rysunku, bo nie jest na rysunku, nie nadaje się na wystawę. No ale co, mam nadzieję, że nadrobi resztą, czyli łapą i głową. Nie będę stresował ich, ani wyciągał na stolik. No, <clears throat> fakt faktem, nie, może za młodu nie ułożyła się tak jak powinna z wybarwieniem, ale nic nie szkodzi, wypracujemy coś fajnego. I pewnie zauważyliście, że się pozmieniało, dość sporo się pozmieniało praktycznie, bo buduje się hodowla. Resztę, że tak powiem, zobaczycie w kolejnych odcinkach. A dzisiaj chcę oprócz nowych nabytków pokazać wam stado, które w sumie mi zostało, które mam <clears throat> i jak co będzie funkcjonowało. Które króliki zostają, które, że tak powiem, idą na sprzedanie po wystawie. I teraz tak. Na wystawę w Iwkowej, która odbędzie się 7-8 września, idzie ta samiczka. Później ta druga samiczka. To są samiczki styczniowe mojej hodowli obydwie. Ta samiczka też mojej hodowli z czerwca 2023 roku. Dalej możemy zauważyć samczyka, też mojej hodowli, aczkolwiek nie wiem, co z nim będzie, bo nie ma wagi, więc zobaczymy. No. Ta samiczka ma 4900 prawie, agresywna, ona zostaje u mnie. Tutaj mamy samiczkę, co ma 4 kg, 4 z groszami. Ona będzie na sprzedanie po Iwkowej. Ta samiczka zostaje. Ten samczyk będzie na sprzedanie. Też po Iwkowej. Tu jest samczyk od Grześka Furgała. Samiczka od Grześka Furgała. Tak samo.
Kwietniowa samiczka, tak samo od Grześka. No i mój samczyk z czerwca 2023 roku. On w sumie jakby jest do tej, tej i tej samicy, a ten w sumie byłby do tych dwóch moich. Także zobaczymy i chyba jeszcze do tej, jakoś tak, plus minus. Żeby nie skłamać. Więc zobaczymy, co to będzie. W każdym razie jakoś tak będę kombinował. I teraz, co chciałem jeszcze powiedzieć. Oprócz WJS-ów, które dwa idą na sprzedaż oraz reszta zostaje. I naivkowej, co wystawiam tylko 5 sztuk. Możecie jeszcze zobaczyć pełno srokaczy. Nagrywałem tak samo, więc tak, u góry mamy Słowację oraz samiczkę z marca od Michała. Bardzo serdecznie pozdrawiam, 811P. Dalej mamy od Alberta Musiała samiczkę. Dalej mamy tak samo 811P, serdecznie pozdrawiam. Tutaj mamy od 747P Skierka. Tutaj mamy samicę od Michała 811P. Samiczka 95 punktów. A tutaj jeszcze wrócę do niej. Ona zdobyła 96 punktów. Przy wadze 7 coś, bodajże 700, coś takiego. Dalej przechodząc. Tu. O. Samiczka na samczym łbie od Patryka. Od Grześka. Samiczka. Także no, arsenał jest duży, potężny. <laughs> Najbardziej szczerze liczę na tą samiczkę. Na tą młodą. I na tą moją, tak szczerze. Bo najbardziej po prostu mi przypadły do gustu. Ta ma naprawdę fajne łapy, ale zobaczymy, jak to będzie. Także no co. Na tym zakończyłbym dzisiejszy odcinek. Także zapraszam do subskrypcji mojego kanału oraz zostawienia lajka, dzwoneczka, no i skomentowania. Także dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!